Polsat Zdrowie i Uroda to pierwszy na polskim rynku kanał tematyczny opierający się na coraz modniejszym na świecie pojęciu edutainment, czyli edukacja i rozrywka.
Witam serdecznie, Paweł Januszewicz.
W naszej ofercie przewidzieliśmy m.in. doniesienia medyczne, 10-minutowy program prowadzony przez profesora Pawła Januszewicza. Non-stop kilkudziesięciu reporterów śledzić będzie to, co w polskiej medycynie istotne i ważne, ale także i to, co zwykłe i sprawiające kłopoty. Dzięki nim tworzyć będziemy także raporty specjalne o problemach młodzieży, nowych metodach leczenia nowotworów, stanie poszczególnych specjalności medycznych. Stała współpraca z APTN, CNN i Reuters zapewni nam nieustanny dostęp do tego, co bieżące i ważne w światowej medycynie. Chcemy być praktyczni. Doradzimy, co i kiedy zbadać, jak się szybko odchudzić, gdzie pojechać na urlop, jaki sprzęt sportowy wybrać, co przeczytać, za ile i jak podreperować zdrowie, jaką metodę leczenia wybrać. Nie zapomnijmy też o młodych. W końcu wybór właściwego aparatu korekcyjnego, czy też metody antykoncepcyjnej to rzeczy bardzo istotne.